Zdrowy sen związany jest z niemal każdym aspektem zdrowia. Przede wszystkim brak snu wpływa źle na umiejętności poznawcze, ludzie się gorzej uczą, gorzej zapamiętują, są w gorszym nastroju. Bezsenność jest też czynnikiem innych chorób psychicznych. Bezsenność jest też związana z układem immunologicznym. Osoby niewyspane szybciej zarażają się przeziębieniami. Są badania pokazujące, że słabiej reagują na szczepionkę. No i w końcu bezsenność wpływa również na, na metabolizm. Osoby, e, osoby dotknięte bezsennością są bardziej narażone na otyłość e, i, i, i inne choroby metaboliczne. Osoby te częściej również zapadają na choroby przewlekłe, takie jak cukrzyca, nadciśnienie. My dostarczamy aplikację, która pomaga użytkownikowi przejść samodzielnie program poznawczo-behawioralnej terapii bezsenności. Jest, jest to metoda, która jest przez wiodące ośrodki naukowe zajmujące się tematyką bezsenności zalecana jako metoda podstawowa. Osoby, które mają problemy ze snem, zanim sięgną po leki nasenne, powinny skorzystać z poznawczo-behawioralnej terapii bezsenności. Jest to metoda znana od lat dziewięćdziesiątych, przebadana w wielu badaniach randomizowanych. Te badania były opisane również w kilku metaanalizach i według tych badań jest to metoda, która pozwala użytkownikom w znacznie trwalszy sposób niż leki nasenne wyjść z bezsenności. Leki nasenne działają doraźnie, można powiedzieć, że to jest tak jakby brać paracetamol na złamanie kości z przemieszczeniem. Ból chwilowo ustanie, ale następnego dnia nie ma żadnej gwarancji, że kość zrosła się lepiej dzięki temu, że zażyliśmy środek przeciwbólowy. I tak samo jest z bezsennością. Poznawczo-behawioralna terapia bezsenności działa u źródła i, i przez to daje efekty trwałe, które są zauważalne również kilka miesięcy po odbyciu terapii. Około osiemdziesiąt procent osób, w przypadku około osiemdziesięciu procent osób terapia jest skuteczna.